Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Zapewne niejednokrotnie każdemu z Was przewinęła się postać takiego znanego australijskiego kaznodziei, biskupa Mari Marego vel Roberta Shiloma, bo to jest jego prawdziwe imię, który nie jest katolickim biskupem, jest to schizmatyk i heretyk. Wywodzi się on z starożytnego kościoła wschodniego Asyrii. To jest taki schizmatycki kościół, który odłączył się od kościoła katolickiego gdzieś w okolicach 451 roku, gdyż po pierwsze sam biskup Mari nie akceptuje tytułu Theotokos odnośnie Najświętszej Maryi Panny, czyli nie uznaje tego, iż Najświętsza Maryja Panna jest Matką Bożą, a także nie uznaje dogmatu o dwóch naturach naszego Pana Jezusa Chrystusa, czyli że jest On prawdziwym Bogiem, prawdziwym człowiekiem, tylko uznaje, iż nasz Pan Jezus Chrystus ma zmieszane natury, taką boską ludzką, jakby to tak nazwać. Jednak to zostało potępione jako herezja podczas Soboru Chalcedońskiego, gdzie ustanowiono dogmat o unii hipostatycznej, czyli o tym, że nasz Pan Jezus Chrystus jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Mamy te dwie natury zjednoczone w jednej osobie słowa. Nie mamy mnóstwo Chrystusów, mamy jednego Chrystusa, który jest i Bogiem, i człowiekiem zarazem. Natomiast został on wyrzucony z tego schizmatyckiego kościoła, czyli jest on schizmatykiem na łonie schizmatyckiego kościoła i sam swój własny kościół założył we wspomnianej przeze mnie Australii, więc to jest w ogóle fenomen. Dlaczego? Ponieważ miał negować nawet kanony pierwszego Soboru Powszechnego Kościoła, czyli Soboru Nicejskiego. Zresztą nawet niedawno widziałem jego filmik, gdzie on atakował dogmat o świętych obcowaniu, że tylko Bóg może usłyszeć modlitwę, która jest zanoszona tam w każdym miejscu i na każdym czasie, a święci nie mają takiej władzy, nie mają takiej mocy, nie mają takiego orędownictwa przed Bogiem, żeby też wysłuchiwać tych wszystkich modlitw. Więc między innymi za atakowanie tego kanonu Soboru Nicejskiego, tej prawdy wiary ujętej w credo, został on wyrzucony z tego kościoła tak zwanego, a także przez jego skrajny ekumenizm i przez tego typu twierdzenia, że Pan nasz Jezus Chrystus ma nie być katolikiem, prawosławnym, protestantem, tylko Chrystus jest Bogiem i tyle. Ale jednak jest on głową Kościoła katolickiego, więc musi być on katolikiem samo przez się, skoro nie może głowa należeć do czegoś innego, jeżeli nie do ciała, prawda? Głowa steruje całym ciałem, a ciałem Chrystusa nazywa święty Paweł Kościół. Zatem jest to skrajny ekumenista, zatem jest to także skrajny heretyk, który atakuje prawdę wiary o świętych obcowaniu, a także przede wszystkim atakuje on postać Najświętszej Maryi Panny. Nie uznaje jej za Bogu Rodzicę, natomiast także mówi, że nie można się do niej modlić, tylko modlitwę można zanosić do samego Boga, że Matkę Bożą, znaczy w cudzysłowie tutaj w jego przypadku mówię Matkę Bożą, można tutaj czcić, jak najbardziej należy ją szanować, czyli tak naprawdę mówi to samo co heretycy protestancy, ale z drugiej strony mówi nie, nie można się do niej modlić za jej wstawiennictwem. Więc jest to po prostu bluźnierczy atak i herezja.